Piąteczek, nowy odcineczek, jest herbatka. Zaczynamy kolejny odcinek z cyklu Oceniam Wasz sprzęt. Jedziemy. Tak więc, moi drodzy, szybko jeszcze w roli przypomnienia. Jeżeli chciałbyś wystąpić w serii Oceniam Wasz sprzęt, gdzie to ja oceniam Wasz sprzęt oraz Wam pomagam, doradzam, co byście mogli poprawić w swoim setupie komputerowym, to koniecznie wysyłajcie swoje stanowiska komputerowe, mam tu na myśli zdjęcie oraz opis, na maila, który macie w opisie oraz który wyświetla Wam się właśnie tutaj teraz na górze. Jest to chemik pięć sześć pięć sześć małpa gmail kropka com. A teraz idziemy już do pierwszego stanowiska. W dzisiejszym odcinku będzie to stanowisko, które podesłał W O W i na sam pierwszy ogień idzie Twój monitor wraz oczywiście z peryferiami. No duży plusik za podświetlenie za biurkiem, duży plusik za ten fajny e, piorun, tak to można nazwać, no tą figurkę, tak, podświetlaną, którą masz na biurku. Lubię takie klimaty, lubię takie smaczki, jest to taki sznyt gamingowy troszeczkę, przynajmniej ja to tak odbieram i uznaję. Co wy o tym sądzicie, moi drodzy widzowie? Czekam na was w sekcji oczywiście komentarzy. Klawiaturka malutka, to jest chyba nawet sześćdziesiątka, to nie jest T K L K, to jest chyba sześćdziesiątka. Bezprzewodowa myszka, bo przynajmniej nie widzę tutaj żadnego kabla, jakiś tam mikrofon i do tego ładowarka indukcyjna, no trochę tych kabli jest. No i tutaj już na drugim stanowisku duża pochwała za fotel ergonomiczny, bo ja jestem mega fanem, odkąd pierwszy raz zdarzyło mi się siedzieć na fotelu ergonomicznym, ten co widzicie za mną, który cały czas, moi drodzy, polecam wam mimo wszystko. No to tutaj duża pochwała za ergonomika, bo na pewno twoje plecy i twoje ciało jest ci wdzięczne za to, ale duży minus za cable management pod biurkiem. Widać tutaj masę różnych kabli i to mi się akurat nie podoba. No i komputer. Komputer chyba stoi na podłodze niestety, więc może mieć trochę kurzu w sobie już. Sami widzicie, <laughs> że no jest on poskładany pewnie poprawnie, ale cable management tutaj jest do gigantycznej poprawy. No nic, tak się to prezentuje twoje stanowisko komputerowe. Przejdźmy więc teraz do tego, co masz w środku. W środku mianowicie jest Ryzen pięć trzy tysiące sześćset podkręcony, do tego G T X szesnaście sześćdziesiąt Super, ramki Kingston trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy megaherców C L szesnaście, nie wiadomo w sumie jaka pojemność, ale to nie ma znaczenia, no szesnaście gigabajtów na pewno masz. Chłodzenie A I G O, cokolwiek to jest, nieznane mi. Monitor od L G, mikrofon tak jak sądziłem od Razera. No i tutaj resztę też widzicie. W bliskiej przyszłości planuję zmianę P C. Jak zmienisz tego P C, no to gorąco Cię zachęcam, żebyś podesłał oczywiście zmienione stanowisko komputerowe. No i moje rady. Ja bym tutaj zainwestował w ramię mikrofonowe do mikrofonu, żeby to fajnie wyglądało, będzie na pewno mm, funkcjonalniej. Zrobił porządek pod biurkiem, e, słuchaweczki e, podwiesił. Tutaj, gdzie masz bok biurka po prawej stronie, albo od zewnętrznej, albo od wewnętrznej strony. Ogólnie no masz tu sporo miejsca, tak? Więc Możesz się pobawić. Taki uchwyt na słuchawki kupić i tam je podwiesić, żeby one nie leżały ci na blacie na co dzień. Jest ci to raczej niepotrzebne. No z klawiaturą pewnie nic nie zrobisz, trzeba by zmienić na bezprzewodową, ale no po co, jak ta jest dobra. No i monitor. Monitor, jeżeli masz możliwość do ściany albo do biurka, ja bym po prostu powiesił. Ta podstawa od monitora, nie oszukujmy się, jest bardzo duża i tutaj zajmuje ci ona moim zdaniem za dużo miejsca. Przechodzimy więc do oceny. No i tutaj opłacalność moim zdaniem pięć na pięć. Masz naprawdę fajne komponenty, przynajmniej na dzień dzisiejszy, tak? Bo ja oceniam przez pryzmat dzisiejszy. No te komponenty nawet jak były na topce, były najbardziej popularne i powiedzmy bieżące, to nadal były to jedne z najbardziej opłacalnych komponentów, więc tutaj pięć na pięć moim zdaniem zasłużenie. E, wszystko jest bardzo e, moim <laughs> zdaniem przekalkulowane, no może poza mikrofonem, chociaż ten Razer Seiren nie był też jakiś hiperdrogi. E, Okej. Poprawne złożenia, no trzy. No nie oszukujmy się tutaj, poprawne złożenia odjąłem i to sporo za cable management, za ogólnie, no bałagan trochę z kablami na biurku, a więc za to troszeczkę poszło w dół. No i wygląd, za to też poszło w dół, trójeczka, bo nie ma tutaj nic, co by mnie jakoś przesadnie zachwyciło. Jest po prostu takie średnie, tak? Trójka to jest właśnie takie, nie jest źle, nie jest dobrze, takie średnie coś, można powiedzieć idealnie pośrodku stawki i tak też twoje moim zdaniem stanowisko się tutaj prezentuje. Fajnie, że masz te L E D y, jest tutaj bardzo duży moim zdaniem potencjał, więc jak najbardziej e, mam nadzieję, że w przyszłości podeślesz również po upgrade'zie, po zmianach chociażby peceta czy innych rzeczy w swoim e, stanowisku komputerowym e, podeślesz e, nowe zdjęcia wraz z opisem. Liczę na to. Natomiast uśredniając swoją ocenę wyszło trzy sześćdziesiąt siedem, czyli jest naprawdę ok. Lecimy więc do drugiego stanowiska, które to podesłał Piotrek. Dobrze, zacznijmy od takich shotów z gier. Tutaj widzicie po lewej, e, fajnie, że sobie badasz, jak się zachowuje twój komputer podczas obciążenia. A jakaś tam, nie wiem, fifka, ja się nie znam na tych kompletnie e, grach, jeżeli chodzi o FIFA czy, czy tego typu mm, właśnie tytuły. E, natomiast tutaj, o, miło oglądasz, komputer w kwocie sześć tysięcy złotych grudzień, bardzo mnie to cieszy. E, także tutaj pozdrawiam serdecznie za to, że jesteś stałym widzem. Jak najbardziej. Mm, słuchaweczki chyba coś kojarzę, ja chyba nawet miałem na testach kiedyś, ale zaraz sprawdzimy w opisie. No podkładka ewidentnie do wymiany, to od razu ci powiem i moim zdaniem tutaj e, zainwestuj sobie nie w taką lampkę, tylko na przykład takiego lightbara nad monitor a, oraz e, ewentualnie jakąś jeszcze inną lampkę. Ten router, nie wiem czy ci jest aż tak bardzo konieczny na biurku, ja bym go wywalił gdzieś w inne miejsce tak, żeby zaoszczędzić miejsce na tym biurku, bo twoje biurko i tak nie jest przesadnie duże, mam tutaj takie wrażenie. No komputer. Już widzę, że ta budowa, no górnolotna to ona nie jest. <laughs> Ale okej. No i to jest, moi drodzy, Lekka katastrofa. Dlaczego? Dlatego, że patrzcie, jak są prowadzone kable wszystkie, no cable management, no nie oszukujmy się, można śmiało tutaj stwierdzić, po prostu nie istnieje. Można to zrobić milion razy lepiej, ja mógłbym ci to po prostu poprawić. Wszystko, chłodzenie jest zamontowane przede wszystkim krzywo. Eee, karta graficzna, no to ona tutaj weszła totalnie na styk, ledwo, ledwo. Eee, jeszcze tuż nad nią klatka na dysk. Wszystko jest puszczone tak jako tako, <laughs> tak to można by ująć. I tu jest drugie zdjęcie i mam wrażenie, że przynajmniej ja tu widzę na tym zdjęciu, że jest pęknięty wentylator, tak, w tym miejscu e, właśnie, więc to też no moim zdaniem trochę lipa. Ale dobra, sprawdźmy więc, co masz w środku. Tutaj możecie sobie zrobić stop klateczkę i przeczytać ten początek tego e, maila w sumie, tak to można by ująć. E, mamy tutaj no naprawdę wydajne komponenty, mamy Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X, chłodzenie Fera pięć. No poradzi sobie to chłodzenie, nie mówię, tak, no da, da radę jak najbardziej, e, tym bardziej jeżeli nie będziemy próbować podkręcać tego procka. E, płyta główna ok, e, jeżeli chodzi o pamięci, to cztery razy osiem giga, nie wiem, czy kupowałeś na strzała, czy dokupywałeś po czasie, ale e, no trzydzieści dwa giga w czterech kościach, jeżeli kupowałeś na strzała, no to nie był to udany um, deal. I do tego mamy jeszcze mm, kartę Radeon R X sześć siedemset pięćdziesiąt X Gaming X Trio. Karta bardzo fajna, tylko no, największym problemem twojego zestawu jest to obudowa na T K Basu. Ta obudowa to jest totalnie za mała skrzynia po prostu do tego setupu. Ja wiem, że to się zmieściło, ale zobacz, jak ciasno masz tutaj wszystko upchane i realnie te komponenty no mocno się tutaj gniotą na tak małej przestrzeni. Cable management no, nie istnieje, tak, tak jak już mówiłem. I ja bym tutaj gorąco ci polecał zmienić obudowę na coś sensowniejszego, dużo, dużo większego, o ile ci oczywiście wejdzie do tej wnęki w biurku, bo wiem, że u ciebie jest to limitowane. Ale z drugiej strony są też ciekawe konstrukcje, które myślę, że spokojnie się zmieszczą, będą bardziej e, właśnie większe, przewiewniejsze, tak, bo tu nie chodzi o to, żeby ona była super szeroka, tylko żeby ona miała po prostu większą kubaturę. Zasilacz na dole fajnie jakby się zmieścił i to jeżeli nie masz w nowszych konstrukcjach miejsca na napęd pięć dwadzieścia pięć, ten C D D V D, nie wiem na ile często tego używasz, ale jeżeli tego nie masz, to wywal po prostu ten napęd i skup sobie takie na U S B, no bo stawiam, że nie używasz tego, nie wiem, pięć razy dziennie, tak, no w tych czasach. Lecimy więc dalej do tego, co masz w tym komputerze i mm, tak na dobrą sprawę, no to Z peryferii jest spoko. Nie wiem, gdzie ten telewizor tu szczerze jest, bo tu masz Mi T V pięćdziesiąt pięć cali, może gdzieś nad tym, nie wiem, nie zrobiłem zdjęcia. E, głośniki, kolumny w sumie, tak? Tu pisałeś, że to są Sony M H C R trzydzieści, pamiątka z pierwszej komunii. E, no powiem tak, no jeżeli to jest, ja też mam głośniki z komunii, od razu wam tak powiem, też mam głośniki z komunii, e, też już mają ponad dwadzieścia, na pewno mają ponad dwadzieścia lat, e, i nadal działa, to nadal gra. E, no tak więc mam do tego sentyment, nie mam ich tutaj w domu, ale mm, tak czy siak je mam, działają, więc rozumiem twój sentyment. Jeżeli to dla ciebie gra dobrze, no to na tym biurku się mieści, ja bym to nic nie zmieniał. Możesz sobie ewentualnie monitor podwiesić, będziesz miał jeszcze więcej przestrzeni, tak jak mówiłem, jakiegoś lightbara nad monitor wrzucić, jeżeli potrzebujesz światła, podkładkę wymienić oraz oczywiście ten router bym gdzieś wypierniczył, bo nie sądzę, że są ci potrzebne stricte na biurku. Dalej lecimy tutaj, jeszcze ma taki krótki opisik, także zachęcam do właśnie przeczytania, jeżeli ktoś by sobie chciał stopklatkę zrobić. No nic, lecimy więc do oceny, tak? Więc tutaj, jeżeli chodzi o opłacalność, to no to jest takie cztery i pół. No mimo wszystko opłacalność jest dość wysoka tego zestawu, bo Ryzen pięć tysięcy osiemset to no nie był aż tak bardzo opłacalny jak pięć tysięcy siedemset, no ale no zakładam, że jeżeli kupisz go na jakiejś promce, do tego ta płyta główna na P czterysta pięćdziesiąt, no to wydaje się być całkiem, całkiem okej. Reszta komponentów jak najbardziej mega opłacalna moim zdaniem, no poza tą obudową, ta obudowa to jest czarny koń tego zestawu, naprawdę moi drodzy, tutaj ta obudowa jest kompletnie do wymiany i to czym prędzej. E, poprawne złożenie, tutaj nie będzie wysoko, tutaj będzie bardzo nisko, bo to jest półtorej, no sami widzieliście, e, ja bym tak złożonego komputera nie nazwał poprawnie złożonym i tyle, dlatego półtorej, bo podziała to i, <laughs> i tyle, moi drodzy. Wygląd, no dwa zero. Sam myślę, że już się spodziewasz, że tutaj zbyt wysokiej oceny za wygląd nie będzie. Finalnie dwa sześćdziesiąt siedem do dużej poprawy. E, mam nadzieję, że jak poprawisz, to podeślesz e, właśnie jeszcze raz swój setup komputerowy. No i życzę Ci rychłego upgrade'u o jakąś mocarną jednostkę. Tutaj e, nie ma aż takiej gigantycznej różnicy moim zdaniem, bo ja bym zostawił procesor i kartę na razie w spokoju, ewentualnie jakiś dysk dorzucił jak potrzebujesz, no i koniecznie e, zmienił obudowę, bo e, to się aż prosi przy samym stanowisku kosmetyka i będzie dużo, dużo wyższa cena. Lecimy więc dalej do ostatniego zestawu, który podesłał Dawid. Najmocniej przepraszam, to nie był Dawid, to był Dariusz. Źle spojrzałem, ale już się poprawiłem. No i sam widzicie, tu jest coś potężnego. Moi drodzy, ten monitor ma czterdzieści dziewięć cali.
Niezłe bydle. Niektórzy pewnie z was mają mniejsze telewizory niż tutaj kolega ma e, monitor, ale tak czy siak jest to mega, mega dobre stanowisko. Naprawdę. Zobaczcie, jak schludnie jest to zrobione, mimo że samo biurko nie jest jakoś przesadnie duże, ale wszystko jest mega ładnie zrobione. No, klawiatura, no to tam kwestia gustu, czy potrzebujesz, czy lubisz mechaniki. Ja bym tutaj jednak zastosował coś e, po prostu mechanicznego, bo chyba to jest membranówka. E, Ale ten monitor, no kurczę, ten monitor, ja się w nim zakochałem, jak go zobaczyłem u ciebie. Chciałbym go dostać na testy kiedyś, ale myślę, że będzie ciężko, bo stricte z tą firmą nie mam jakiegoś większego kontaktu. Jeżeli chodzi o samo wnętrze twojego kompa, tutaj poprawność złożenia i tak dalej, no moi drodzy, tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić, wszystko jest perfekcyjnie poskładane. Ja bym ci tylko ewentualnie radził, jakbyś drugi raz składał tego kompa, że dla czystego spokoju i też na przyszłość bym zamiast tej, tego I O wziął po prostu to samo, ale z wersji, wersji trzysta sześćdziesiąt, bo jak sam widzisz, spokojnie by tutaj ono weszło. No i jestem zachwycony twoją podpórką pod kartę graficzną. Jest na pierwszy rzut oka niewidoczna, a mega funkcjonalna i taka e, prosta. Ja lubię czasami simply clever, tak jak to mówi Skoda, a mm, tutaj jest to zrobione naprawdę błyskotliwie, prosto, estetycznie. No i tak jak mówiłem, na pierwszy rzut oka niezauważalnie. Lecimy więc dalej. No tutaj to wszystko rozświetlone, przepięknie, tak, wszystko też cable management, no petarda, tutaj no wzorowo, po prostu wzorowo, no inaczej tego nazwać nie można. E, wszystkie kabelki dookoła biurka tak samo wzorowo, także widać, że jesteś estetą, lubisz porządek na swoim biurku i naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj w tym wypadku wyjątkowo, moi drodzy, nie będę się czepiał o powieszenie monitora, bo wiem, że taka bestia nie waży pięć kilo, tylko dużo więcej. I ta podstawa też nie jest jakoś absurdalnie duża, bo nie zajmuje ci całego biurka, tak jak w przypadku podstaw od innych producentów, no ale ten czterdziestocalowy OLEDowy potwór, no robi robotę. Tak, moi drodzy, to jest monitor O L E D. Ja już się jaram, kocham OLEDy. Okej, no i tutaj to jest dla mnie zagadką. Dlaczego subwoofer <laughs> jest zamknięty? Nie wiem, czy tak rzadko słuchasz muzyki, że nie potrzebujesz tego zestawu na co dzień, czy, czy co? No, ale rozumiem, gdzieś tam ta estetyka, jeżeli nie potrzebujesz go na co dzień, no to to wygrało i jest to schowane. Ale czy jest to jakieś tragiczne? No na pewno pod kątem czysto muzycznym nie wpływa to jakoś specjalnie dobrze, bo ciasne pomieszczenia dla subwooferów, typu właśnie takie zamknięcie albo położenie do rogu, nie działają dobrze i często reprodukcja dźwięku z tego typu głośników, no może być odmienna od tego, co zamierzył sobie producent, ale już przechodzimy szybciutko do omówienia, co masz w środku. i siedem trzynaście siedemset K F, Z siedemset dziewięćdziesiąt TUF Gaming, pamięci trzydzieści dwa gigabajty, pięć tysięcy sześćset megaherców. No to to akurat dość wolne, to ciekawe. Ja bym tutaj brał sześć tysięcy czterysta na przykład, jeżeli byłaby taka możliwość.
Be Quiet Pure Loop dwójka, dwieście osiemdziesiąt. No, ja bym po prostu dopłacił tej trzysta sześćdziesiąt, szczerze powiedziawszy. Asus T U F czterdzieści osiemdziesiąt, M S I Mag tysiąc A T X trzy zero, ten najnowszy coś od, od M S I, naprawdę fajna konstrukcja. N M siedemset dziewięćdziesiąt, N M osiemset Pro, Be Quiet osiemset dwa, no i Samsung Odyssey G dziewięć O L E D czterdziestodziewięciocalowy potwór, no tutaj naprawdę szacun za ten monitor, bo ja patrzyłem specjalnie przed odcinkiem, ile on kosztuje, sześć tysięcy, moi drodzy, no kupa siana, ale no cóż, warto, warto, na pewno warto. Eee, musiałeś powiększyć blat ze względu na monitor. <laughs> Nie dziwi mnie to. Przechodzimy więc yy, do oceny. No i tutaj będzie ciekawie. Opłacalność. Jak się spodziewacie? dwa i pół. <laughs> No nie sądziliście chyba, że będzie wysoko ze względu na tak topowe komponenty, ale to jest logiczne, tak? No komponenty topowe nigdy nie są jakoś specjalnie opłacalne. Poprawność złożenia. Spodziewane pięć na pięć, co moi drodzy. No tutaj wszystko jest perfekcyjnie złożone, zresztą sami widzieliście, zachwycałem się tym zestawem podczas jego omawiania. Wygląd cztery i pół. No nie jest to jakiś komputer, który powaliłby mnie z nóg. Monitor troszeczkę mnie powala, to przyznaję. Natomiast nie mogę dać maksa, bo tak jak mówię, nie powaliło mnie to wszystko z nóg, ale i tak jest co pozazdrościć, jeżeli chodzi o tą maszynę do grania. Finalnie twój zestaw otrzymuje równiuteńkie cztery zero i myślę, że to jest bardzo zasłużone cztery zero, bo nie możemy mieć przesadnie wysokiej oceny, biorąc pod uwagę to, jak drogie komponenty tylko i wyłącznie wsadzimy. Ja nie mówię, że to są złe komponenty, tak, bo wszystkie te rzeczy, które masz w komputerze, to jest mega przemyślane i mega wypasione klocki, tak? Tylko tyle, że no na pewno nie są to jakoś najbardziej opłacalne klocki, jakie możemy kupić, więc to tak w roli wyjaśnienia. No nic, moi drodzy, tak wyglądał ten odcinek. Ja się bardzo cieszę, że zostaliście ze mną do końca, przynajmniej mam nadzieję, że zostaliście ze mną do końca. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu hashtag O C W S i będę wiedział, że oglądacie do samego końca właśnie moje materiały. Jeżeli chcecie kolejne materiały, to standardowo wysyłajcie, tak jak już mówiłem na początku, na chemik pięć sześć pięć sześć małpa gmail kropka com. Będę czekał na wasze zestawy komputerowe. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli się podobał, łapeczka w górę, subskrypcja wraz z dzwonkiem powiadomień, wiecie o co chodzi. A ja się z wami żegnam, mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.